Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku zrobimy sobie taki mix unboxing różnych kolekcji. Mamy tutaj saszetki z kartami, saszetki z naklejkami. No i będziemy szukać kart i naklejek z Polakami. Zobaczymy, ile takich kart tutaj i naklejek wpadnie z tych wszystkich 11 pozycji. Także ja tutaj zakładam, że co najmniej 4 karty z Polakami wpadną. Troszkę dużo, ale a nuż euro, więc tutaj Polska też uczestniczyła. Mamy drugie euro, Champions League, tutaj mamy saszetki, więc a nuż uda się trafić co najmniej 4 Polaków. Także startujemy może najpierw tutaj euro. Wy również, zanim zacznę tutaj otwierać sobie w głowie, zaplanujcie, ile byście chcieli, żeby wpadło i zobaczymy, czy ktoś z Was trafi odpowiednią liczbę. I pierwsza saszetka Euro 2020. Mamy Bonucciego, kapitana reprezentacji Włoch. Następnie Sabitzer z Austrii, Tosun Turcja, Bergwijn Holandia, Malinowski Ukraina, Lindelöf Szwecja, Lokier Walia i Sommer Szwajcaria. No niestety tutaj nie było żadnego Polaka. Otwieramy saszetkę z Euro 2016. Mamy André Schürrle z Niemiec. Następnie Bjarnason, Islandia. Jest Polak. Mamy pierwszego Polaka, pierwszą kartę. Kamil Grosicki. Jeszcze trzech. Hakan Balta z Turcji. Tutaj mamy Austrię, Passion and Pride i Schweinsteiger, ekspert Niemcy. Teraz saszetka z Champions League 15-16, czyli tutaj patrzymy za lewym i innymi zawodnikami. Samaris z Benfiki, następnie Adin Galatasaray, Schweinsteiger i Schneiderlin Manchester United, Javier Mascherano z Barcelony, David Luiz Paris Saint-Germain, Luizao kapitan Benfiki i tyle. Czyli nie ma. Teraz może ostatnie, przedostatnie w sumie Przedostatnia kolekcja z FIFA 2024. I jaki tutaj Polak wpadnie? Fans favorite Acerbi z Interu. Mamy Dominatora Nuneza z Liverpoolu. Musiala Bayern Homegrown. Camavinga Real. De Ligt Bayern i Soler Paris Saint-Germain, czyli też nie było. Teraz może saszetka z nordyckiej wersji 2017 FIFA. Thiago Mendes z São Paulo. Gonzalo Castro Borussia Dortmund. Bürki również Borussia Dortmund. Tete Ajax. Rui Patricio Portugalia i Next Generation Leicester, Gray i Amartey. Też nic. Sezon Champions League 17-18. Tam, gdzie można trafić Garetha Bale'a z autografem. I kogo mamy tutaj? Wilhena i El Ahmadi z Feyenoordu. Jeszcze raz Feyenoord Nelom. Raggi Monaco. Mandzukic Juventus. Azpilicueta Defensive Dynamo Chelsea i Chiellini Klub 100 Juventus. No powoli coraz mniej tych saszetek, a na razie tylko jedna karta z Polakiem. Mamy kolekcję Champions League 16-17. Lewin Kurzawa z Paris Saint-Germain. Albrington Leicester. Tah Bayer Leverkusen. Rising Star Piazza z Juventusu. Giroud, Goal King Arsenal i Klub 100 Diego Godin Atletico. No i zostały same saszetki z naklejkami. Lecimy Euro 2020. Tutaj jest duża szansa, że będzie jakiś Polak na naklejce. I mamy z Walii Harry'ego Wilsona. Visar Musliu, Macedonia. Kramaric Perisic, Chorwacja. Siger, Węgry i Szwajcaria Steffen. Czyli nie ma. Champions League 16-17. I mamy z Paris Saint-Germain Lucasa oraz Javiera Pastore. Julio Cesar i Andre Almeida Benfica. Valbuena i Tolisso Olympique Lyon.
CSKA Moskwa, Nababkin, Szennikow i z Benfiki koszulka oraz logo. No i już tylko dwie saszetki Premier League 2022. Kto tutaj z Polaków mógłby być? Bednarek, może Fabiański. Także zobaczymy. Leicester, Jamie Vardy. I mamy naklejkę Elite, Kieran Tierney z Arsenalu. Do tego Davis, Aston Villa. Rico Henry, Brentford. Dele Alli, Tottenham. No i Kodzik. I zostaje nam ostatnia saszetka. Champions League sezon 18-19. Czyli raczej nie uda się trafić czterech Polaków. Skriniar, Inter, Robertson, Liverpool, Bareka, Monaco, logo Monaco i Stojkowicz, Crvena Zvezda. Także moi kochani, no niestety nie udało się trafić czterech Polaków. Jest tylko jeden Grosicki w kolekcji Euro 2016. No i co? Tyle, moi kochani. Wszystko otworzone. Jak widzicie, jest martwy okres. Nie ma co otwierać. Nie ma nowych kolekcji, ale mogę Was zapewnić, że dzisiaj powinna wyjść już nowa kolekcja. Filmik nagrywam dzień wcześniej. Wrzucony jest w piątek właśnie o 6, ale w piątek powinno w sklepach pojawić się coś nowego. Na razie nie zdradzam. Będę polował, pojadę na sklepy. Jeżeli uda się znaleźć to, o czym teraz mówię, to na pewno będzie odcinek gdzieś koło 10, 11. Także zapraszam serdecznie, obserwujcie, sprawdzajcie, co to może być nowego na kolekcjonerskim świecie teraz. Także dziękuję za oglądanie odcinka, pozdrawiam i do zobaczyska. Cześć Wam!